Partnerem odcinka jest Dolnośląska Organizacja Turystyczna. Partnerem odcinka jest miasto Szklarska Poręba.
W dzisiejszym odcinku.
Perłą w koronie jest jednak kluska izerska, czy mam rację?
Tak, staramy się wytwarzać tyle, ile nam potrzeba na dzień. Wiemy o tym, że jak wieje wiatr, to mamy tutaj więcej turystów, bo wtedy wyciąg nie działa do góry, czy jak pada deszcz nagle, to ci ludzie tutaj chodzą.
Ta kluska nie ma glutenu, to przy okazji wpisujecie się też w obecne trendy w gastronomii.
Oczywiście, chociaż to był przypadek.
Kontent turystyczny. Ludzie, atrakcje, trendy, miejsca do zjedzenia i do wypoczynku. Karuzela tematów. Na podcast zaprasza Magdalena Zbylut-Wiśniewska.
Maciek Stanisz, Chata Izerska, jesteśmy w Szklarskiej Porębie, miejsce kultowe, często odwiedzane. Odwiedzane przez turystów, którzy decydują się na to, żeby przemierzać pieszo szlaki w Sudetach, ale także odwiedzane przez tych turystów, którzy chcą sięgnąć trochę, czy chcą zakosztować regionalnej kuchni. Dzień dobry, Maćku, wszystko się zgadza w opisie?
Wszystko się zgadza, szczególnie witamy Was tutaj w Szklarskiej Porębie Dolnej, gdzie zaczęła się historia tej naszej wspaniałej miejscowości, gdzie są jeszcze niezniszczone krajobrazy, niezabudowane łąki. No i stąd też ludzie chętnie tutaj przybywają, odpoczywają, no i korzystają z naszych uroków naszej kuchni.
Nie takie to proste. Teraz jesteśmy w Szklarskiej Porębie Dolnej, ale jest jeszcze górna i średnia, zakładam.
Tak, Szklarska Poręba, stąd na przykład na Orle do schroniska, do Stacha mamy 18 km, żeby przejść szlakiem. Także jest to kawał drogi, cały dzień.
A do ciebie jak dotrzeć, jeżeli na przykład wybierzemy pociąg?
No, tutaj mamy stację kolejową Szklarska Poręba Dolna, 900 metrów tylko od naszej chaty izerskiej. I Szklarska Poręba Średnia, niecałe 1,5 kilometra. Przystanek autobusowy przy Krajowej Trójce czy przy wodospadzie Szklarki, to też jest kilometr tylko 300, także jest blisko przy szlaku walońskim, szlaku widokowym z atrakcjami, które są ostatnio uwielbiane przez turystów. Też nie zawsze pogoda pozwala na wędrówkę w wyższych partiach Karkonoszy czy Gór Izerskich, stąd też Złoty Widok czy skałka Chyboty, którą możemy ją rozhuśtać, stała się ostatnio tutaj hitem naszej okolicy.
No niestety dotknąłeś pogody. Pogoda nam dzisiaj nie dopisała, ale to nie jest ważne. Chata Izerska, takie miejsce kultowe. Lubisz to określenie, bo wiem, że ono funkcjonuje.
Tak, to był nasz pomysł tutaj, w ogóle jak żeśmy się przeprowadzili już ponad 20 lat temu do Szklarskiej Poręby z Piechowic i tutaj było gospodarstwo rolne, gdzie dziadkowie żony jeszcze na początku lat 90. uprawiali tę łąkę, rosło zboże, pasł się koń, ale to niestety takie czasy, że kiedy już stąd odeszli, trzeba było znaleźć pomysł na to. Ja przede wszystkim też, żeby nasze łąki też nie uległy procesowi sukcesji, więc nie mogły, żeby nie zarosły. Stąd też chcieliśmy to ożywić, to miejsce, a ponieważ pracujemy w branży turystycznej ponad 30 lat, ja jestem przewodnikiem, prowadzimy też biuro turystyczne, Więc no, trzeba było coś zmienić. Nie? I wydaje mi się, że to było dobre posunięcie. I na miejscu starej stodoły, która została zbudowana gdzieś na przełomie XIX-XX wieku, zburzyliśmy ją, postawiliśmy w tej samej bryle, aby zachować tutaj, zastosować się do krajobrazu okolicznych budynków. Zbudowaliśmy taki budynek pensjonatowy, który no, troszeczkę zmienił nawet przez te 16 lat funkcjonowania, tak powiem, swoje znaczenie z takiego miejsca noclegowego na miejsce kulinarne, których najchętniej nas odwiedzają turyści.
O tych kulinariach będziemy rozmawiać za moment. Jest takie radiowe określenie, Państwo tego nie widzicie, no ale ja widzę, więc powiem, co widzę. Maciek siedzi w czerwonym przewodnickim polarze. Przewodnikiem sudeckim jesteś od jak dawna?
Od 1992 roku. Także to fajne doświadczenie i lubię tą pracę, tym bardziej nie tylko po to, żeby ludziom przekazać tą wiedzę, ale też dla zdrowia, żeby się poruszać i odwiedzić miejsca, które pokazywać, które są nawet mniej znane troszeczkę i poza utartymi szlakami.
Ale więcej czasu spędzasz w chacie, czy więcej czasu spędzasz z grupami na szlaku?
To zależy
Od sezonu pewnie też.
od sezonu, tak. Wiosna to jest taki czas, kiedy się wędruje po tych szlakach. Zresztą chyba najbardziej ten okres lubię, bo wtedy, kiedy mamy jeszcze resztki śniegu w górach, kiedy to zalegający w tych żlebach śnieg podkreśla mistykę tych gór, ich grozę przede wszystkim, no i kiedy wychodzą piękne pierwsze kwiaty, to jest taka wielka radość. No i oczywiście ta jesień, prawda, kiedy to wszystkie buki się przede wszystkim przebarwiają i te drzewa liściaste, które akurat w tej części Gór Izerskich, no i trochę w Karkonoszu po drugiej stronie Kamiennej jest najwięcej, więc jest to nasze ulubione tutaj miejsce. Mam jeszcze tutaj taką część, która jest koło Szklarskiej Poręby Dolnej, koło stacji Wysoki Grzbiet, szlak w stronę Wysokiego Kamienia, gdzie tam są też podziemia, są liczne wejścia, do których można spróbować zajrzeć i to właśnie jest wtedy ten najpiękniejszy okres. A lato to tutaj praca w pensjonacie, w kuchni po to, żeby obsłużyć turystów, bo wtedy jest największy ruch. Mamy otwarty taras i wtedy no, trzeba się tutaj spiąć, żeby tych turystów obsłużyć.
Jeszcze bym chciała podrążyć historię tego miejsca, bo na waszej stronie internetowej, no na samym początku, to jest właściwie pierwsza informacja, która do nas dociera, jest takie zdanie o tym, że jesteście małżeństwem z dwójką dzieci. Już na samym początku podkreślacie rodzinność tego miejsca. Czy dzieci jeszcze gdzieś tutaj funkcjonują w tym przedsięwzięciu? Czy dzieci już zdążyły dorosnąć?
No, że właśnie dzieci wyfrunęły z gniazda, ale pomagają tutaj. Właśnie jak jest ten okres wakacyjny, to przy pracy w kuchni i wtedy no, nie wyobrażam sobie nawet tego, żebyśmy mogli to wszystko ogarnąć. Poza tym też sami w czasie wakacji wyjeżdżam na urlop i chętnie też po polskich górach spacerujemy, czy jeździmy nad jeziora, uwielbiamy również kajaki, więc no nie wyobrażam sobie przepracować całej wakacji tutaj w chacie, tylko żeby pojechać i zatęsknić za nią i wrócić.
Maćku, mam takie pytanie. Dlaczego twoja żona, piękna kobieta, twierdzi, że jest czarownicą?
No bo ktoś tu musi pilnować porządku. <laughs> Więcej nie powiem zawsze.
Słowo wiedźma dzisiaj usłyszeliście chyba już w kilku miejscach, to jest taka kobieta, która dużo wie. Nie jest to oczywiście ludzie to słowo trochę przekręcili, tak, że to czarownica, nie, nic takiego, ale wiedźma, tak to u nas się już tu otarło, kiedy ten szlak waloński został tutaj już 3 dekady temu praktycznie otworzony, to wtedy mówiło się o wiedźmach walońskich i to był wielki zaszczyt dla pani, że je tak nazywano.
No to ładnie w takim razie, bo tak się rozglądam też po tym miejscu, no i widzę w takim miejscu eksponowanym nawet jest miotła.
No jest, miotła jest symbolem porządku, <laughs> prawda? To jest, ktoś tu dba o porządek, tak, powiedzmy, nie? Może kiedyś zostanie użyte, ale powiem wam, że wisi taka miotła na Babiej Przełęczy, to jest niedaleko Górzyńca, stąd 1,5 godziny na piechotę. Tam takie miejsce trochę może związane z taką smutną historią, kiedy w dobie kontrreformacji ścigano te kobiety za to, że one miały inny kolor włosów, prawda, że inaczej popatrzyły, gdzieś pod kątem, że się inaczej ubierały, to od razu posądzono je o czary i niestety poddawano różnym procesom inkwizycyjnym i one tam uciekały, nie? Do lasu gdzieś spotykały się, nazwano dlatego Polaną czarownicę. Taka miotła wisi i można spróbować swoich sił i się na nie pohuśtać przynajmniej.
Króluje tutaj kuchnia regionalna, no ale chyba perłą w koronie jest jednak kluska izerska, czy mam rację?
Tak, to zdecydowanie, ale oczywiście nasze też pierogi. Nasze menu nie jest zbyt szerokie, ponieważ mamy małą kuchnię. Te rzeczy muszą być, które wytwarzamy tutaj, muszą być świeże, także robimy je na bieżąco i wystarczająco, żeśmy, mając tam kilka lat już takiego w tej chwili zwiększonego ruchu turystycznego, to staramy się wytwarzać tyle, ile nam potrzeba na dzień. Wiemy o tym, że jak wieje wiatr, to mamy tutaj więcej turystów, bo wtedy wyciąg nie <laughs> działa do góry, prawda, czy jak pada deszcz nagle, to ci ludzie tutaj chodzą, ale naprawdę jeżeli chodzi o turystów, to fajnie, bo najlepsi są tacy, którzy przychodzą ze szlaku turystycznego, tak, bo oni są
Zmęczeni, pokrzepią się.
tak, spragnieni, głodni, prawda, także i są bardzo tacy, można powiedzieć, i uczynni, chętnie można z nimi porozmawiać, także to ten, kto uprawia tą turystykę i ten wysiłek fizyczny jest dla niego czymś bardzo ważnym, to są naprawdę fajnie. Mamy też takich, którzy oczywiście przyjeżdżają tutaj rodzinami nam na posiłki, samochodami, ale mamy też takie, można powiedzieć, spotkania też weekendowe, zwłaszcza kiedy się kończy albo zaczyna sezon turystyczny tuż przed. No niestety trzeba z czegoś żyć, dzisiaj koszty utrzymania są coraz większe i tak żeśmy w tej chwili wpadli na taki pomysł, żeby organizować takie spotkania z piosenką turystyczną i też mamy wtedy taką okazję, te kilka razy w roku się z tymi ludźmi też pobawić, pośmiać i pośpiewać tutaj. No i oczywiście zaserwować im naszą kuchnię.
Zakładam, że to jest takie miejsce, które przyciąga stałych gości. Skąd przyjeżdżają goście, którzy zaglądają do chaty Izerskiej?
A z różnych stron Polski, tak, że są, no, weekendowo to są zazwyczaj troszeczkę więcej z tutaj miejscowych, z całego Dolnego Śląska, gdzie odwiedzają te góry, przyjeżdżają tutaj samochodami czy tam pociągiem, nie? Ale podczas jakichś tam długich weekendów czy na ferie to zdarza się, no to mamy swoich stałych klientów, tak? Oni czują się, a my ich traktujemy jak jedną wielką rodzinę. Ufamy im, prawda? I naprawdę ta praca nasza nie jest jakaś taka ani stresująca, tylko no, stwarza nam też wiele radości i motywacji.
Wróćmy teraz do kluski izerskiej. Ja bym chciała, żebyś ty mi powiedział, czym ta kluska różni się od cepelinów.
No właśnie, tak, mamy taką pozycję, książkę, która została wydana kilka lat temu, Kuchnia Ducha Gór. To jest praca zbiorowa nieżyjącego już doktora Przemysława Wiatera, naszego sąsiada i historyka, znawcy Szklarskiej Poręby Piotra Gryszela i Emila Mendyka. I ta książka doskonale tutaj pokazuje, co się kiedyś jadło, co się dzisiaj je, może nawiązuje w kilku miejscach i my też. Słuchajcie, to było tak, że nasi tutaj, no przodkowie, tak, nasi dziadkowie czy pradziadkowie przyjechali z terenu dzisiaj no, stawnych rubieży wschodnich Polski, które dzisiaj już nie należą do tego, a więc terenu, można powiedzieć, Ukrainy czy Litwy dzisiejszej. I kiedy tutaj przyjechali, zostali akt nadania, prawda, oczywiście stali się tutaj rolnikami i tak dalej, ale przywieźli też swoje zwyczaje. Również no, każdy potrafił gotować i te babcie, które oczywiście były mistrzami kuchennymi, lepiły najlepsze pierogi. To zostało przekazane następnym pokoleniom. Natomiast co my żeśmy zmienili w tym wszystkim? Nawiązaliśmy na przykład naszą kluskę. Nawiązuje do kształtu tego cepelina. Jest, prawda, podłużna w kształcie takiego owałka, ale jest z gotowanych ziemniaków, nie ma tam surowych ziemniaków, natomiast wnętrze zamiast wieprzowiny wypełnia wołowina z domieszką troszeczkę kapusty kiszonej i cebuli. Dlaczego wołowina z kolei? To był ukłon w stronę tego, co się działo tutaj w okresie do 1945 roku, że głównym menu jednak tutaj w schroniskach, w gospodach, w restauracjach to była wołowina. Tak, i każda łąka, każde pastwisko tu było wykorzystane niemalże do każdego szczytu. Jak się patrzy na dawne fotografie czy jakieś tam filmy, to widać doskonale. No dzisiaj w Szklarskiej Porębie już nie ma żadnej krowy.
Ale zostały kluski i o te kluski będę cię pytać, czy te kluski izerskie to jest rzeczywiście taki specjał, który jest przygotowywany tutaj w domach, w okolicach Szklarskiej Poręby, czy może jednak jest to taki rarytas, który możemy wyłącznie, wyłącznie u ciebie skosztować?
Sami żeśmy tą kluskę, że tak powiem, doprowadzili do takiego stanu, jak dzisiaj mamy, także było to jakiś czas okres przejściowy, ale to było celowe.
Czyli wy jesteście ojcami chrzestnymi, tak?
Twórcami.
Twórcami, ojcami założycielami kluski. To chyba nie brzmi dobrze, ale to nic, zostawmy.
Tak, i to jest nasz pomysł i Będziemy cały czas robimy według tej samej receptury. Jest to wszystko praca ręczna. Jeżeli chodzi o cały proces ten technologiczny, to oczywiście do czego potrzebne są tutaj ziemniaki, cebula, wołowina, kapusta kiszona i olej roślinny i trochę przypraw. I w zasadzie jest to, nic więcej do tego nie używamy. Czym potrawa jest bardziej prosta, tym wydaje mi się, że lepiej smakuje i bardziej jest rozpoznawalna. No i stąd też te ziemniaki, a jeszcze tutaj musi być, uwaga, takie specjalne, no ziemniaki muszą być takie mączyste, wysokoskrobiowe i my, żeby przygotować tą kluskę, te ziemniaki specjalnie, żeby zrobić to ciasto ziemniaczane, wyeliminowaliśmy mąkę pszenną już na pierwszym etapie zaraz, także jest to przy okazji produkt bezglutenowy i do tego jeszcze ziemniaki są gotowane na parze, aby no nie uszkodzić ich tam struktury i konsystencji, żeby się dobrze lepiły. Trochę skrobi ziemniaczanej do tego dodajemy.
To tak a propos tego, że ta kluska nie ma glutenu, to przy okazji wpisujecie się też w obecne trendy w gastronomii.
Oczywiście, chociaż to był przypadek, to nie było założenie tego, że jest tam mąka. Do tego jest oczywiście, no mówię, sama prostota. Ziemniaki zawsze też tutaj królowały przed wojną, a Polacy dzisiaj też, to jest podstawa kuchni naszej, więc jest to, myślę, że strzał w dziesiątkę i będziemy to dalej kontynuować. Nawet tak próbujemy teraz, taką coraz więcej ludzi żyje może bardziej ekologicznie i mamy taką też wersję wegetariańską przygotowaną.
O, no proszę, a wegetariańska jest z czym? Z serem czy z warzywami?
No tam jest kapusta kiszona, jest cebula, jest twaróg wędzony w środku.
Dobrze, że nie tofu.
Nie, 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 tylko nasze tutaj, że tak powiem, to co jest pod ręką dostępne produkty i trochę pieczarek jeszcze, także nic więcej i oczywiście no, trzeba powiedzieć, że jednak mówię, tych turystów, którzy preferują ten rodzaj żywienia, jest coraz więcej. Zresztą mamy u siebie też ruskie pierogi, które też tutaj chętnie ludzie kupują i pamiętają na długo ich smak.
Powiedz, czy jest większe zainteresowanie tą klasyczną kluską izerską, czy wegetariańską?
Nie, zdecydowanie klasyka tutaj wchodzi, także no, takie pokolenie powiedzmy 30 plus preferuje, ale dzieci też chętnie jedzą, bo lubią to ciasto, prawda, takie jak się robi kluseczki śląskie, prawda, z dziurką niektórzy robią, no to nasza porcja jest dość duża, to zawsze te nawet maluchy chętnie te ciacho ziemniaczane pożerają.
No, przygotowałam się na to, że przynajmniej w części ten proces nam przybliżysz, ale nie wiem, czy wszystko możesz powiedzieć. Jak to właściwie jest, bo posiadacie certyfikat, prawda? Ale wy się dzielicie tym przepisem?
Nie no, w zasadzie, słuchajcie, kluskę, żeby zjeść, to trzeba jeść tutaj. Oczywiście są osoby, które biorą na wynos i jedzą, ale trzeba wiedzieć, że to ciasto, które jest bez mąki ziemniaczane, ono dość szybko twardnieje i generalnie Niechętnie sprzedajemy na wynos, ponieważ traci swoje wartości smakowe i estetyczne, więc tutaj na miejscu spożywamy jak najbardziej. No i jakby nie było, też to jest taki produkt, którego nie można przechowywać.
Maćku, to czyń honory. Robimy kluski.
Przyniosę teraz poszczególne produkty, pokażę następny proces, także zaraz o tym porozmawiamy.
Odwiedź kontent turystyczny na Instagramie.
Czuję się prawie jak w jakimś porządnym programie kulinarnym. Przygotowałeś wszystkie półprodukty i powiedz, co my mamy, co jest konieczne, żeby stworzyć kluski izerskie.
Wołowina, mamy taką wytwórnię na miejscu, że tak powiem, ubojnię i to jest z tych, że tak powiem, zwierzaków, które się wypasają na Pogórzu Izerskim, w Górach Kaczawskich. I wołowina, która nie może być zbyt chuda, dlatego i tą wołowinę, którą tutaj pokazuję, ona musi się dość długo gotować, bo to jest mięso gotowane, a później jest mielone. Mamy cebulę, tak, która jest tutaj podstawą i mamy ziemniaki.
Cebula żółta i ziemniaki z wysoką ilością skrobi.
Tak, i ziemniaki, tak. Tak, widać nawet, tu są te odmiany. Specjalnie mamy te czerwone odmiany i ziemniaki również gotujemy na parze. To jest podstawa, to jest kluska. I oczywiście przyprawa. To są Tak, obieramy, tak.
Ale obieramy te ziemniaki?
Obieramy te ziemniaki i w piecu konwekcyjnym gotujemy. Także nie zupełnie nie mogą być miękkie, ponieważ później nie da się ciasta z tego uformować. Także musi to być ten proces kontrolowany, tak? <laughs> Tak, do tego. Pierwsza część, tak? Czyli jest wołowina, cebula i ziemniaki. Ziemniaki gotujemy i one są podstawą do zrobienia ciasta ziemniaczanego. Mamy trochę skrobi ziemniaczanej, którą dodajemy do tych ziemniaków. I to mamy sprawę ciasta załatwioną. Natomiast co do farszu, cebulka, która jest tutaj, obieramy ją, przysmażamy delikatnie z olejem roślinnym i w ten sposób mamy już do przygotowanej wołowiny, jeszcze do przygotowanej wołowiny mamy już uzupełnienie i jeszcze mamy kapustę kiszoną. Zaraz ją tam, i z tej kapusty kiszonej, z cebuli i z ugotowanej wołowiny formujemy takie kuleczki, tak.
Takie kulki. Mhm. Kulka ma około, nie wiem, 100 gram.
Około 100 gram na gotowo.
Mhm.
Także to mamy. Mamy tutaj, teraz odstawiamy te warzywa, które pokazywałem, te produkty, które były surowe.
A, nie powiedziałeś jeszcze o tych przyprawach. Czy to jest jakiś tajemny skład?
Troszeczkę tak, ale to są wszystkie przyprawy, które są w Polsce. To już według...
To już jest ważna wskazówka.
Tak. Każdy turysta i każdy znawca kuchni wyczuje w tym oczywiście nasze polskie zioła, pieprz w tym, także no, wołowina musi być odpowiednio przyprawiona, bo inaczej jest mdła i niczego sobie nie wnosi. Ale ten pazurek musi być do tego miecha.
I teraz tak, co bierzemy? Bierzemy kawałek ciasta ziemniaczanego, formujemy z tego taki placek.
Ale to słuszna ilość tego ciasta.
No, nawet tu jeszcze mało będzie, także to jest bardzo syte. Tak. Formujemy sobie taki placek. Bierzemy tą kulkę wcześniej, która była uformowana. Rozgniatamy ją, tak. Rozgniatamy. Zawijamy to. Robimy jeszcze większą kulkę, czyli tym ciastem ziemniaczanym obtaczamy zrobiony wcześniej farsz. Ugniatamy, tak żeby się nam tutaj ciasto zamknęło wokół farszu. Tak. Kładziemy na stolnicy i rozwałkowujemy i tworzymy taki charakterystyczny walec. Trzeba przyznać, że nie zawsze one są jednakowej ilości, ale to świadczy o tym, że to jest praca ręczna, tak? I kiedy już ta kluseczka jest uformowana, zobaczcie, nie rozwala się, tak? Jest gotowa i wrzuca się na wrzątek do gorącej wody i tam około 10-15 minut się gotuje i wyciągana prosto z wrzątku, nadaje się prosto na talerz. Polewamy wtedy cebulką, tutaj z tłuszczem roślinnym i z surówką. Pani Kaziu, to do tego, tak? Tutaj? Do tego dużego, tak?
Nie, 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 nie.
Tu? Do tego?
Małego.
Dobra. Chwileczkę, tu jeszcze niech sobie tam wrze. Tutaj mamy. I wrzucamy kluski do wrzątku. Woda musi być osolona. I pozostawiamy kilka minut, aż do momentu, kiedy wypłyną na powierzchnię.
Kontent turystyczny.
Przed nami kluski. Będziemy próbować, czy rzeczywiście są tak smaczne, ale nie zdradzimy Państwu, bo jeżeli Państwo są rzeczywiście ciekawi, to trzeba przyjechać i skosztować. Tak się dowiedziałam tutaj, rozglądając po chacie izerskiej, że turysta żyje dłużej.
Tak, to jest nasze hasło. Przyjaźnimy się tutaj z grupą turystów z Michałowic. To są nasi przyjaciele. Tak naprawdę w szkole podstawowej byliśmy w kółku turystycznym. Dawno, dawno temu, x lat temu i stąd te powiedzenie. I to jest rzeczywiście, oprócz tego, że mieszkamy tu w Szklarskiej Porębie, że prowadzimy tą chatę, to też uprawiamy tą turystykę czynnie, czy chodząc po górach, czy jeżdżąc na rowerach, czy pływając na kajakach na przykład.
Można tutaj nie tylko zjeść, ale można także się zatrzymać na dłużej. Macie pokoje. Ile tych pokoi jest dostępnych na co dzień?
Tutaj tych pokoi jest 9, niektóre mają drugą sypialnię i generalnie chcieliśmy stworzyć takie schronisko górskie, ale zniesione trochę niżej, prawda? Gdzie jest łatwo dojechać, jest blisko do stacji kolejowej, ale stworzyć im turystom takie warunki, które będą spełniały ich oczekiwania i jeżeli chodzi o jakiś tam standard i No i te położenie, prawda, zresztą mamy stąd bardzo ładne widoki, więc niczym się nie różnimy od schronisk prawie wyżej położonych.
Bardzo Ci dziękuję za przyjęcie w Chacie Izerskiej, miejscu wyjątkowym, miejscu ulubionym przez turystów w czasie czterech pór roku, właściwie nie zważając na sezonowość turystyczną. Ty jak byś zachęcił, żeby rzeczywiście do Was przyjechać?
Zebrać ekipę przyjaciół, wsiąść do pociągu byle jakiego, który będzie jechał w stronę Szklarskiej Poręby lub do kilku samochodów i przyjechać do nas na weekend czy w tygodniu, wziąć gitarę, no i poczuć atmosferę tego miejsca. Chciałem w ogóle powiedzieć, że mamy tutaj, właśnie mówiłem wcześniej kilka razy spotkania i będzie i na pierwszy dzień wiosny będzie tu koncert gitarowy, obok w naszym muzycznym szałasie, będzie też pod koniec kwietnia i także czekamy na tych naszych przyjaciół, aby pośpiewać sobie o naszych górach.
Do Chaty Izerskiej i na karkonoskie szlaki.
Na karkonoskie i izerskie szlaki.
Maciek Stanisz, właściciel Chaty Izerskiej.
Dziękuję bardzo Wam tutaj za przybycie, także mam nadzieję, że nie tylko przy stole się spotkamy, ale dziś następnym razem na szlaku. Bardzo często spotykam tutaj gości, którzy u nas na przykład jedzą posiłki, a później spotykamy się na biegówkach w Jakuszycach, tak jak to miało miejsce przedwczoraj, albo gdzieś latem, jak chodzę z wycieczkami, z grupami jako przewodnik, też widzimy siebie i pozdrawiamy serdecznie w tych górach, bo to ten zwyczaj jeszcze wysoko w górach nie zaginął.
Magdalena Zbylut-Wiśniewska, do usłyszenia.
Odwiedź kontent turystyczny na Facebooku. W następnym odcinku.
Jaki dźwięk jest w szkle kryształowym?
Znajdujemy się w hucie szkła kryształowego Julia w Piechowicach koło Szklarskiej Poręby. Jesteśmy na Dolnym Śląsku. Zwiedzamy to wyjątkowe miejsce, no bo też i produkcja wyrobów szklanych wpisuje się bardzo mocno w historię tych okolic.
Partnerem odcinka jest Dolnośląska Organizacja Turystyczna. Partnerem odcinka jest miasto Szklarska Poręba.